Piotr Mazurek, zwycięzca dzisiejszego konkursu w halowych rozgrywkach powożenia zaprzęgami czterokonnymi. To oznacza, że mamy zwycięstwo w rankingu.
Tak, na razie obejmujemy prowadzenie. To, to takie cząstkowe zwycięstwo, które bardzo cieszy oczywiście, to jakby gra w tym tak zwanym wielkim szlemie jeszcze się nie zakończyła, więc każdy konkurs jest ważny. Dzisiaj no, wyjątkowo dobrze mi się jechało i Lublin generalnie jest dla mnie dosyć szczęśliwym miejscem.
Tak? Dlaczego tak jest?
Nie mam pojęcia, jakaś dobra <laughs> energia tutaj w Lublinie się jakby utrzymuje i zwykle jakiś taki mam też komfort psychiczny co do tego miejsca. Też ludzie, którzy tutaj mieszkają, czyli kibice, którzy chodzą na, na, na oglądać, mają też takie specyficzne ciepło, ten doping jest taki jakby podzielony na wszystkich powożących, nie czuję się, że okej, ty jesteś wspaniały, a ciebie trochę mniej lubimy, czy coś w ten deseń, chociaż nie mówię, że tak, na pewno jest tak gdzie indziej, ale tutaj jest, po prostu ci kibice są wszyscy z zawodnikami i to się czuje, po prostu jedzie, jedzie się jakby konkurs trochę na skrzydłach publiczności i bardzo przyjemne, bardzo miłe.
No ale emocji dzisiaj nie zabrakło, bo było trochę zrzutek, było trochę błędów i to nie tylko jakby po waszej stronie, ale także po stronie konkurentów. Skąd y, taka dyspozycja?
Znaczy ja zrobiłem tylko jeden błąd w ciągu dwóch nawrotów, więc jakby ustrzegłem się błędów. Parkour był postawiony, wydawało się, na szybką jazdę, ale nie można było rozwiązać pełnej prędkości. Trzeba było jechać rozsądnie i tam, gdzie ktoś trochę przekroczył prędkość, przy której stracił kontrolę, powiedzmy sobie, pojawiały się błędy i myślę, że to, to było pozornie, pozornie szybki parkour. No, były może dwa, trzy fragmenty, że naprawdę można było jechać, ponieważ nie czaił się za rogiem jakby element, który był technicznie trudny i wymagał spowolnienia i precyzyjnej jazdy, więc tych, tych takich fragmentów było mało. Generalnie trzeba było jechać, powiedzmy sobie, w tempie na trzy czwarte i precyzyjnie, więc no wiedziałem, że taką jazdą bezbłędną wywrę odpowiednią presję na przeciwników, na przeciwnikach, która to da mi, da, da im pewną przewagę, tak. Ja dosyć mam mocną psychikę i jakby czy niezależnie od tego, czy idzie mi dobrze, czy idzie mi źle, czy zrobię błąd na początku parkouru, czy w środku, nie rzutuje to na moją dalszą jazdę, więc um, natomiast wiedziałem, w ogóle w pierwszym nawrocie <laughs> myślałem, że mam jakąś jedną zrzutkę, ale do tyłu się nie oglądałem i nie oglądam, więc y, byłem zaskoczony, że, że, że jednak nie. Natomiast w drugim nawrocie przednie konie trochę mi się rozeszły przy przedostatniej przeszkodzie yy, i powiem sobie, że prawie ją skosi, że, że ją po prostu skosiłem, nie tyle zrobiłem zrzutkę, co, Co, co ją skosiłem i to był tylko jedyny błąd, więc yy, znałem też przegląd sytuacji, ile błędów yy, zrobili moi konkurenci i wiedząc, że mam tylko jeden błąd, jadąc do końca już wiedziałem, że mam zwycięstwo niemal pewne, jeżeli nie zrobię błędu oczywiście.
Czyli rozumiem, że teraz w sobotę celujemy w kolejne zwycięstwo.
Generalnie celuję w dobrą jazdę, w dobrą komunikację z końmi, dobrą komunikację z luzakami i myślę, że owocem takiej współpracy jest dobry wynik zwykle i jakby na tym się skupiam i stwarza mi, daje mi to ogromną przyjemność startowanie, branie udziału w zawodach, konkurowanie z kolegami i samo to napędza mnie do, pozytywnie do, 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 do konkurowania, do startowania jakby w zawodach. Nie, nie, nie tyle zwycięstwo, co po prostu dobra jazda i hmm, która jest jakby zgodna ze sztuką. To najbardziej, z tym, co najbardziej jest, jest zgodne z moją jakby naturą. Nie, nigdy nie byłem zwolennikiem <clears throat> nieładnej jazdy i świetnego wyniku. Raczej jestem zwolennikiem budowania tego pomału i tego, żeby jakość jazdy przekładała się potem na, powiedzmy sobie, prędkość, precyzję, wynik, czas, prawda? Ale od tej strony, a nie zaczyna się od prędkości i fatalnego prowadzenia, a potem zobaczymy, więc jakby e, taka jazda, po takiej jeździe to czuje się content, żeby po prostu nie było to negatywne wrażenie dla koni, e, więc e, no, cieszę się z tego podwójnie.
No, w takim razie trzymamy kciuki i zobaczymy, kto zwycięży w sobotę. Dzięki.